Moi drodzy, ostatnio rozmawialiśmy o celibacie, o jego braku, jakie są wady, jakie są zalety. No i często słyszę od Was takie opinie.
Panie, tak się nie robi.
Co pani o tym sądzi?
Bardzo źle.
Niemniej jednak, jeżeli jesteście prawdziwymi chrześcijanami, to co nieco wiecie na ten temat, co pisze Biblia. Piotr miał żonę. Najbardziej oczywisty dowód, moi drodzy, Jezus przyszedł do domu Piotra i ujrzał jego teściową leżącą w gorączce. Skoro miał teściową, musiał być żonaty, to jest jednoznaczne. Apostołowie mieli prawo zabierać żony. Święty Paweł wyraźnie pisze, czyż nie mamy prawa zabierać ze sobą siostry, żony, jak to czynią pozostali apostołowie i bracia pańscy i Kefas? Ten fragment, moi drodzy, jest kluczowy, bo mówi, że pozostali apostołowie mieli żony. Piotr, Kefas też. Niektórzy nawet podróżowali misyjnie z żonami. Czyli nie było tak, że idąc za Jezusem automatycznie porzucali żonę, raczej podporządkowywali całe życie misji i rodziny musiały się z tym zgodzić. Zostawili wszystko, ale nie w sensie rozwodu. Gdy Jezus powołuje uczniów, oni natychmiast zostawili sieci i poszli za Nim. My opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. To dotyczy pracy, domu, majątku, a czasem także rodzinnych więzów w sensie priorytetów. Jezus stał się ważniejszy niż wszystko inne. Ale nie ma w Ewangeliach, moi drodzy, mowy o tym, że mieliby rozwodzić się czy całkowicie porzucać swoje żony. Niektórzy apostołowie mogli pozostać w małżeństwie. Jezus nie wymagał od wszystkich, moi drodzy, całkowitego celibatu. Powiedział, są tacy, którzy sami zostali bezżenni dla Królestwa Niebieskiego. Kto może to pojąć, niech pojmuje. Czyli bezżeństwo, moi drodzy, było dobrowolnym wyborem, a nie obowiązkiem dla każdego człowieka. No i moi drodzy, co z tego wynika? Dlaczego w naszym kościele celibat to jest kwestia wyboru? Część apostołów była żonata. Wiemy na pewno o Piotrze. Paweł sugeruje, że kilku innych apostołów również miało żony i nawet zabierało je w podróże misyjne. Zostawienie wszystkiego oznaczało zmianę priorytetów i gotowość do wyrzeczeń, ale niekoniecznie rozwód czy całkowite zerwanie więzi rodzinnych.